Cześć moje drogie osoby spod znaku Koziorożca, witam serdecznie, zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Dziękuję za to, że jesteście, za subskrypcję kanału, za piękne komentarze, no i wspaniałe oczywiście łapeczki w górę. A jakie karty dla Was? Już patrzymy na kwestię finansów, tak? Bo od nich zaczynamy w tym układzie, czyli Wasze możliwości finansowe. 7 pucharów. Jak działać w miłości? Królowa Buław. Co przybliży Was do sukcesu zawodowego? Król Buław. A jak podejść do rodziny? 3 buławy. Seniorzy, ich energia to rycerz mieczy. Jakie sygnały wysyłać będzie organizm i na co zwrócić uwagę w kwestii zdrowia to wieża oraz co przyniesie osobisty spokój giermek mieczy. 7 pucharów mamy w kwestii finansowej. Jest to bardzo fajna karta, pomimo tego, że niesie informacje o trudnych wyborach, iluzjach, złudzeniach, ale jeśli podejdziemy do swoich nowych możliwości finansowych i w ogóle do finansów racjonalnie, może się okazać, że odkryjemy naprawdę dobry potencjał, bowiem pojawią się trudne wybory, ale spośród tych wyborów będą opcje, które będą szalenie interesujące, tylko że trzeba do nich dotrzeć, nie kierować się powierzchowną zbytnio, no niestety, oceną. Uczucia, tak? Z kolei mamy Królową Buław, na pewno w uczuciach jak działać. Królowa Buław jest przebojowa, silna, no, piękna karta dla kobiet, zdecydowana, charyzmatyczna, no i w ogóle powinniśmy mieć taką siłę w sobie, także selektywna wbrew pozorom, czyli podoba mi się, nie podoba, czy mamy kogoś, czy nie, powinniśmy mimo wszystko być niczym ta królowa buław i zakasać rękawy. Chcemy, żeby było lepiej w relacji, to zróbmy coś dla tej relacji. Chcemy kogoś się znaleźć, to też działajmy. Nie podoba nam się z kolei ktoś, no to w drugą stronę także jest to aspekt dla nas informacyjny. Co przybliży nas do sukcesu zawodowego? Król Buław. Piękna kolejna karta w energii właśnie buław, ognia. To jest siła, determinacja, zdecydowanie, no żelazna wola wręcz i taka chęć działania, tak, przejęcia kontroli, dominacja. Może tutaj mieć też kluczową rolę jakiś silny mężczyzna, którego warto posłuchać i może warto sprostać jego wymaganiom, na przykład w kwestii zawodowej. Jak podejść do rodziny? Trójeczka buław, odwiedzić ich, komunikować się, dać się zaprosić, zapraszać, no ruch informacyjny, ale też podróżować, pomoc w przeprowadzce, no bo tu albo przeprowadzić się do kogoś, bo może tak być oczywiście. Bądźmy otwarci właśnie na ruch informacyjny i ogólny oczywiście.
Seniorzy. Seniorzy, ich energia to rycerz mieczy. No tutaj musicie uważać, bo możecie być w energii kłótni z kimś, przez kogoś. Mogą być zawirowania. Jest to karta osoby, która może wytrącać Was specjalnie też z równowagi. To jest intrygant, to jest oszustwo, to jest manipulacja, to jest takie no, wchodzenie też w paradę. Tak? I co jest radą dla seniorów, by byli równie błyskotliwi, ale też nie dający się właśnie wplątać w jakąś intrygę, sprytnie, dyplomatycznie z czegoś wyjść, ale błyskotliwie, tak? Być może też błyskotliwie się od kogoś odetniecie, bo będzie taka konieczność po prostu. Zdrówko. Zdrówko jest w wieży. Jakie znaki może wysyłać? No może się coś złamać, możemy upaść, podupaść w energii. No jest to karta wieży, czyli rozłamu, to jest nagłej zmiany statusu w zdrowiu. Możemy też po prostu załamać się w energii stresu, po prostu też źle znosić jakieś zmiany. I to też może oznaczać, bo nie zawsze jest oczywiście ta karta tak dynamiczna, ale może się zmienić nam humor, nastawienie, trzeba uważać na wypadki, upadki, kolizje, złamania, zdarzenia nieoczekiwane. <clears throat> No i możemy też otrzymać jakąś wiadomość, która w kwestii zdrowia no niekoniecznie będzie dla nas czymś na tym etapie pozytywnym. Może musi coś nas czy nami wstrząsnąć na ten moment. I co przyniesie osobisty spokój giermek mieczy? Giermek mieczy jest bardzo fajną kartą intelektualną. Jeżeli zrozumiemy, że nasze nerwy, nieufność jest bez sensu, że warto wykorzystać spryt na naukę, poszerzanie wiedzy, wnikliwe do czegoś dochodzenie, ale żebyśmy tutaj nie oceniali zbyt kogoś nerwowo, zbyt mocno, nie doszukiwali się też niepotrzebnie czegoś, tak? To jest taka karta niedowierzania, nerwowości, tak? A może ona miała coś na myśli innego, tak? Użycie intelektu, ale nie nadużywanie go, bowiem no, tutaj nerwowość może być waszym no, niesprzymierzeńcem, tak? Po prostu może was hamować tak naprawdę. A spokój przyniesie nauka, rozwijanie pasji, elokwencja, rozwikłanie czegoś poprzez dialog, ale nie nerwowy, bystry, sprytny, ale nie wypalający. I tego Wam życzę wszystkiego dobrego. Idziemy dalej. Ano, biegniemy sobie do wodniczków. Witam serdecznie, drogie wodniki, i już zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Zobaczmy, jak karty się dla Was ułożą i co z nich dla Was wyniknie. Bardzo dziękuję za łapeczki w górę, cudowne serduszka oczywiście, no i tu subskrypcję kanału, co jest także ważne. Bardzo dziękuję. No i zobaczmy, kochani, jak te finanse, jakie będą Wasze możliwości finansowe. Słońce.
Jak działać w miłości? Rydwanik. Co przybliży Was do sukcesu? Król buław, zawodowego oczywiście. Jak podejść do rodziny? 9 buław. Seniorzy, ich energia, karta mocy. Jakie sygnały może wysyłać organizm i na czym się skupić w zdrowiu to diabeł oraz co przyniesie osobisty spokój, as mieczy. Słońce zaczyna pięknie, bo tutaj układ w tej karcie na finanse jest bardzo dobry. Wskazuje na słońce, powodzenie, sukces, zadowolenie. Przy tej karcie warto działać, pokazywać się, przejąć kontrolę nad sytuacją, no i nie bać się, tak przede wszystkim po prostu iść po swoje. Tutaj karta prosperity, no tak jakby te słońce w kwestii finansów miało nad wami zaświecić i powinniście osiągnąć sukces, nagrodę, wygrać coś, uzyskać. Niekoniecznie bardzo dużym wysiłkiem, bo słońce to jest taka przebojowa karta. Jak działać z kolei w miłości? Rydwan. No, karta ruchu z kolei, komunikować się z partnerem, partnerką. Jeżeli jesteśmy samotni, to pozwólmy sobie na tą komunikację i przez internet, czy w ruchu, tak? Bo to jest karta też ruchu, możemy kogoś poznać w ruchu, w podróży, nawet wychodząc gdzieś tak naprawdę w pośpiechu. No i tutaj jeśli mamy kogoś, możemy pojechać na jakąś wycieczkę, zmienić miejsce zamieszkania. Jest to czasem karta pewnego rodzaju konfliktu, ale jak powinniśmy działać w miłości, bądźmy odważni, kierując się tym, co mówi głos serca oraz rozumu. Co przybliży z kolei nas do sukcesu zawodowego i tu mamy króla buław. Piękna karta determinacji, siły, zdecydowania, także wpływu osoby, która może posiadać cechy wcześniej przeze mnie wymienione, tak czy owak dzięki właśnie naszej energii i zaangażowaniu możemy zyskać dużo, dużo więcej. Jak podejść do rodziny? 9 buław. Rozumieć ograniczenia, nic na siłę. Jest to karta przeciążeń, ale też i trudnej osoby. No tutaj akurat mamy kartę męską. Może chodzić o kogoś drażliwego, z kim trzeba uważać, jak się mówi, jak się chodzi, jak oddycha, wręcz tak, bo to jest specyficzny jakby energetycznie twór, taka energia, tak? Po prostu człowieka, który jest bardzo drażliwy, czyli nie wzniecamy dodatkowych obciążających konfliktów. Seniorzy, karta mocy. Seniorzy w tym tygodniu powinni wziąć sprawy w swoje ręce. Mogą też być tutaj pod wpływem silnej kobiety, ale tak naprawdę to wy powinniście decydować o tym, co jest dla was dobre, co jest konieczne. Może czas w końcu przejąć kontrolę nad własnym życiem, opanować własne demony, rozliczyć je w dosyć szybki, spontaniczny sposób i wtedy poczujecie satysfakcję.
Jakie sygnały wysyłać będzie organizm? Z czym wiąże się diabeł? Diabeł to pokusa, od razu wyjdzie. A no zjadłabym coś takiego, a to bym tego, no czy zjadł, tak? A to może bym tutaj się napiła piwka, takie no pokusy, tak? A to sobie pofolguję. No diabeł to pokusa i od razu już wiemy, że jest to energia, która może nas no, zwieść na manowce, tak? Tak samo może być z negatywnymi myślami, które szybko, jeśli wychwycimy, możemy je zniwelować. Nie bądźmy niewolnikami kogoś, czegoś, ani własnego umysłu czy własnych potrzeb. Zwróćmy uwagę na zakażenia bakteryjne, wirusowe, no i tu kwestia jelit, no i właśnie przedobrzenia z jedzeniem lub piciem. Także przy diable uważajmy na oczy niestety. I co przyniesie nam osobisty spokój? As mieczy. Jest to karta rozliczenia, bardzo mocnego rozliczenia, odcięcia się od tego, co naprawdę nam nie przynosi tutaj szczęścia. Czyli tak naprawdę racjonalny, surowy osąd, gdzie raz na zawsze się od czegoś, kogoś odcinamy i powinniśmy to zrobić tu i teraz, aby być właśnie szczęśliwymi, by mieć ten osobisty spokój. Jak to zrobimy, będziemy wiedzieli, że odcięliśmy się od czegoś, co naprawdę nas przygniatało. I tego Wam życzę oczywiście. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam i idziemy dalej do zodiakalnej rybki. Witam serdecznie, drogie rybki. Już patrzymy, co tam u Was. Cieszę się, że jesteście, drogie rybki, i już zapraszam Was szybciutko na horoskop tygodniowy. Dziękuję za piękne komentarze, za subskrypcję kanału i za to, że po prostu jesteście. I już patrzymy Wasze możliwości finansowe. 2 denary. Jak działać w miłości? 9 buław. Co przybliży Was do sukcesu zawodowego? 7 pucharów. Jak podejść do rodziny? Karta świata. Seniorzy, ich energia to as miecze. Jakie sygnał wysyłać będzie organizm teraz w tym tygodniu i co to będzie oznaczało? Drzewo życia oraz co przyniesie Wam osobisty spokój w tym tygodniu, karta księżyca. No i zaczynamy od dwójeczki denarów. Jest to karta oczywiście wskazująca na możliwości finansowe. Pieniądz przychodzący, wychodzący, natomiast nie strata. No, bardziej balansowanie, żonglowanie. Pieniądz może przychodzić z różnych zleceń, niekoniecznie stałych. Może być tak, że pojawi się coś, zniknie, pojawi, zniknie, ale tak jakbyście żonglowali różnymi opcjami. Możliwość też łączenia na przykład zarobku z Polską i zagranicą, czy dwóch prac, czy kilku nawet prac. No to już jest taki obrót finansami, choć no właśnie nie do końca stabilny, bo coś wchodzi, coś wychodzi, coś następnego wchodzi. No i tutaj taka żonglerka, koordynacja.
Jak działać w miłości? 9 buław, ano tak, żebyśmy ani my nie byli zmęczeni tym, ani nie męczmy, kolokwialnie mówiąc, kogoś, czy to partnera, czy partnerkę, czy kogoś, kogo będziemy poznawać. Nie, jeżeli ktoś jest odwrócony w energii, działajmy dyplomatycznie, delikatnie, nie na siłę, nie wzbudzając w sobie agresji ani w tej drugiej osobie, bo tutaj może być po prostu trudniejszy okres ograniczenia zewnętrzne oraz wewnętrzne. Co przybliży nas do sukcesu teraz zawodowego? 7 pucharów. Karta pięknych, trudnych wyborów, gdzie jeśli nie będziemy oceniać powierzchownie, znajdziemy naprawdę super możliwości i puchar obfitości. Jeśli zostaniemy zwiedzeni jakąś iluzją, no to możemy niestety wybrać negatywnie, niekorzystnie, dlatego przy tej karcie warto sprawdzać wszystkie informacje dotyczące przyszłej oferty, możliwości zawodowej, tak? No bo o tą kwestię teraz pytamy. Jak podejść do rodziny? Karta świata, karta ruchu, odwiedzin, komunikacji, karta uroczystości, no po prostu spotkań i ruchu informacyjnego, karta pozytywnego spojrzenia na coś, odcięcia się od negatywów i wejścia w nową energię, tak naprawdę. Może to od Was będzie zależało, że teraz się to zmieni, bo na przykład odwiedzicie kogoś i nagle wszystkie złe, negatywne energie się oczyszczą. Seniorzy, energia seniorów to as mieczy. Cokolwiek będziecie robili, uważajcie, no jest to karta czasem prawa, operacji, ale też i rozliczenia czegoś, kogoś. Może być, dla jednych będzie kartą na przykład ślubu, dla innych rozwodu, dlatego że u każdego co innego się nazbierało, kolokwialnie mówiąc, no i ten as mieczy coś innego przyniesie. Jest to też karta umów, nowej pracy, nowych możliwości, no i surowego osądu. Tak jak mówię, ważne jest to, by rozliczyć coś w sobie, czy jakąś znajomość, czy w ogóle jakąś sytuację, która prowadzić będzie do nowego, świeżego spojrzenia. No i dla jednych właśnie, tak jak mówię, może być to po zebraniu pozytywów pozytyw, korzystne, a po negatywach no jednak zakończenie, tak, oddzielenie, odcięcie po prostu. Drzewo życia z kolei jest na zdrowie. To specyficzna karta, bo tutaj tak naprawdę jakie sygnały wysyłać będzie. No, dla innych będzie to karta pozytywna, bo ich zdrowie w tym tygodniu będzie super, tak? I powinni się cieszyć. Po prostu sygnałem dla nich jest to, bądźcie wdzięczni za to, że was nic nie boli, że jest wszystko dobrze, że nie macie dolegliwości. Cieszcie się tym po prostu, albo że dostaliście dobre wiadomości, świętujcie mimo wszystko. Jeśli jest gorzej w tej energii, to starajcie się jednak mimo wszystko walczyć o siebie, ale nie skupiać na negatywach i jakby nie żalić, tak, że dlaczego ja na przykład, tak w tej kwestii często takie pytania, dlaczego mnie to spotyka, no bo tak No taki jest plan, zamysł, tak, twojej duszy, no i to musisz gdzieś tam przerobić. No na to się, no gdzieś tam ponoć zgodziliśmy. Więc to jest dosyć istotne, żeby tutaj walczyć o siebie, a jeśli mamy dobrą energię, to też się cieszyć i korzystać z niej, doceniać, być wdzięczną, wdzięcznym za to, że po prostu mamy świetne zdrowie, czy lepiej się czujemy, czy są super wyniki, czy choćby troszkę coś się polepszyło. No i co przyniesie osobisty spokój? Karta Księżyca. Księżyc wskazuje na rozwianie iluzji, złudzeń. Przestańmy wpadać ze skrajności w skrajność w energii. Zwróćmy uwagę po prostu na to, co jest jasne, ale nie skupiajmy się ani na za bardzo dużych pozytywach, ani za bardzo na negatywach. Bądźmy wyśrodkowani. Także spokój może Wam przynieść tajemnica, czyli nie mówcie na przykład o swoich jakichś planach. Może za dużo jest ruchu wokół Was informacyjnego, a może właśnie trzeba teraz spowolnić, oddalić się, poobserwować, kierujcie się intuicją i to przyniesie Wam naprawdę fajny spokój. I tego Wam życzę oczywiście. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia, kochani. Hej.